Siemanko widzowie, z tej strony wikx8ek. Jest malutki problem, bo lekko zaspałem na kaszkapika, bo kończy się za no parę minut dosłownie. Tutaj koledzy jeszcze walczą o koala. I niestety tak dobrze nie poszło, bo zaspałem troszeczkę na kaszkapika. I zobaczymy, czy uda mi się zakwalifikować w jedną grę, widzowie. Jest to spore zadanie, ale liczę, że podołam. Musiałem zrobić chyba 35 killi wina, tak mi się wydaje. Jest to do zrobienia, bo teraz będą słabi ludzie, ale będzie bardzo ciężko. Także cóż widzowie, jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie lajka i subika. I zapraszam was do oglądania. Dobra widzowie, full focus. Lecimy na Redline Riga. Jest to wykonalne, ale będzie bardzo ciężkie, więc skupimy się i może się uda, widzowie. Liczmy na to, liczmy. Dużo osób leci i boję się, że to nie będą bambiczki. Więc chyba sobie odbiję i po prostu polecę tutaj. Jeśli nikt mi tutaj nie poleci, a leci, to mamy mały problem. To już mi wylądował na broni, widzę, jest Lipton. Ojej, oj. Są problemy od pierwszych chwil praktycznie. Dobra, uciekaj. Kolega był lekko nieogarnięty. Dobra, mamy biga. Oni się biją. Zabili się właśnie, więc wchodzę na trzeciego. Trzeba szybko dojeżdżać. Dobra, go. Dobra, otworzymy sobie skrzyneczkę najpierw. Tak będzie lepiej, bo będę coś miał przynajmniej. Dobra, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Tak. Aha, no dobra, widzowie, lecimy do kolejnego. Może się uda, widzowie, może się uda, zaraz zobaczymy. Minuta 20 została. No i chyba się nie uda, będzie ciężko raczej. No niestety, widzowie, kto by się spodziewał, nie udało się zakwalifikować, ale w takim razie wymyślimy sobie, że zagramy sobie solo. Zwykłe solo po prostu na czempionie, 8%. Także cóż, widzimy się kiedy. Drugie podejście, widzowie, drugie podejście. I cóż, lecimy. <clears throat> Tam jest skrzyneczka, widzę, się zrespiła i tam będziemy chcieli lecieć. To pewnie oczywiście się nie uda. Chociaż może. Może widzowie w końcu? Nie ma bata oczywiście. Nie ma opcji. Lecimy stąd. Może se tędy wlecimy akurat o. Proszę bardzo. No i trzeba iść do góry. Się piąć. A na górze nie ma nic. Może w dół. Może w dół trzeba, widzowie.
No i też nic nie. Tu jest skrzyneczka. No i coś tam dostaliśmy. Skrzyneczka, proszę bardzo, pompeczka i big. Dobra. Ja bym podjechał do tego gościa. On jest chyba nadem. Oj, chyba ta. Zaraz plecki zrobimy. Proszę bardzo, pyk. No i oczywiście Wix jest na pozycji przegranej, ja nie umiem grać w tą grę. Zapraszam do kolejnej giereczki. Drugie podejście widzowie na portal Beachhead. I tyle. Ten odcinek się chyba będzie nazywał Seria Porażek. I po prostu seria porażek w Fortnite. Może zrobię też taką serię, widzę. To będzie z takich może faili. Po prostu widzowie spóźniłem się na turniej i tyle. Nie zdążyłem. Unloko, unloko. Tyle. No i cóż widzowie, po prostu nie wiem, gdzie tutaj się lata, tak. Ten jeden, oni się tu będą bili. Proszę bardzo. A ja tak, pyk tu. Oczywiście już ktoś do mnie spamuje. <laughs> Zapraszam widzowie do gry. Dobra widzowie, jest podejście na Redline Riga. Chyba to po prostu będzie nie podejście, a przejść. Trzeba będzie się przerzucić na inną gierę, bo tutaj już lekko tutaj straciłem skilla, tak. Widać, że już jest opór. Cóż, tyle. Mam dobry landing, jakby tu nikt nie leciał, ale oczywiście tak, tu jest mój zajęty drop spot, to ja nie wiem, gdzie ja mogę lecieć. Chyba tam sobie polecę po prostu widzowie tutaj. A, no już tam jest rozwalone, to już za późno trochę. Tam się biją, super. Czyli tu też sobie nie mogę polecieć, jest naprawdę widzowie świetnie. Nie mam nic. Jest lekko bardzo lipa. Lipnie jest troszeczkę. Powiedział. Dobra, jakoś spróbuję dać radę.
Oczywiście, widzowie, oczywiście. Dobra, zbiegamy na dół, mamy nitro. O, i ziomka. Dlaczego zawsze mi się to przydarza? A ja widzowie, unloko tak zwane, unloko. Nie wiem, czy on za mną schodzi, czy nie. Nieważne, ja stąd wieję. To nie ma sensu, widzowie. To jest kolka, no super, że to jest kolka. O, ale jest fizz. Bardzo dobrze. Jak będę miał full fizza, widzowie, to się już tam wbijemy. I tyle. Musi w końcu jakaś giera wyjść, widzowie, musi. Coś w końcu musi oddać. Nie może być ciągle seria porażek. O, tutaj coś jest. To będzie fajnie już, myślę. No, fajnie, że ja nie umiem strzelać. Też jest na props, uważam. Haha, widzowie. <laughs> Nie mogę, nie mogę. Nie mogę w to grać, widzowie. Jestem za słaby po prostu. Ostatnie podejście, widzowie, robię. Ostatnie po prostu. To już nie daję rady po prostu, tak. To jest lekka przesada, że tak powiem. Zrobimy sobie to, co parę gier temu. Po prostu polecimy tutaj, spróbujemy. Spróbujemy uzyskać jakiś loot dobry przynajmniej na chwilę. I pójść później na medalion. Ja przez ten odcinek, widzowie, chyba stracę całą swoją aurę, którą zebrałem podczas ciągu całego mojego życia. Patrz, jest tam. Ależ aim. Opis aimowy, naprawdę, widzowie. On tu gdzieś powinien być. Gdzie jest, to już tego nie wie nikt, widzowie. Dobra, walić go. Co za frajer w ogóle. Na stówę jest gdzieś pode mną. A jak? Cracked. Dobra, S. Widzowie, wracam, wracam, wracam. To jest comeback, to jest mój comeback po prostu, tak? To jest moja szansa. Przydałby się jeszcze kew, to już w ogóle by była wtedy duża szansa na to, że w ogóle wyjdę stąd. Uuu, bardzo dobrze. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Dobra.
Ech, jest git. Ale mogłoby być jeszcze lepiej. Tam się ktoś bił. Ja potrzebuję te krzaczki tylko. To jest wszystko. I aż co potrzebuję. I matsiki oczywiście, to jest coś, bez czego nie przeżyję. Mam ziomka obok, którego mógłbym podjechać i tak zrobię najprawdopodobniej. Niech zrespi mi się jeszcze jeden krzaczek. Zrobię tak, tak. Dlaczego to nie rośnie? Halo, proszę mi powiedzieć. O, idealnie. Pyk i patrzcie to, widzowie, jaki to jest dojazd. Oj. Oni się tam biją, trzeba szybko wjechać. Oj, oj, widzowie. Jakie problemy są. O. Dobra. Zawijka, jednak nie. Gość mi nie da zawinąć. Dobra, jest git. O, jest skrzynka, super. Mini. A, że straciłem nawet nie patrzyłem, ile ja HP straciłem. Straciłem całe nic. O, o, fajnie się tu biją. Krak, oj, oj, ale shiton, kolego. Uff, o, widzowie, wracam, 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 wracam. To jest to. To jest to, czego potrzebowałem. Idziemy szybko zabić bossa. Oj, nie. Jakiś kolega, on mi... Oj, oj, oj. On będzie pewnie chciał we mnie wbijać. No i owszem. No krak jest. To jest nieprawdopodobne, widzowie. Co tu się zdarzyło? To jest nieprawdopodobne, widzowie. Co tu się dzieje? Oj, oj, oj. Przewiercony. Przewiercony, widzowie. No i to był bambiczek jakiś, tak? Bambiczek. Tak jak każdy powinien być bambiczkiem, tylko czasami są pewne problemy, tak jak były przez cały dzisiejszy odcinek. O, jest ziomeczek. Dobra, ja się muszę wychillować, bo zaraz jakoś głupio zginę oczywiście, jak zawsze. To jakiś frajer jedzie. Dostał, niedużo, ale dostał. Tam jest jakiś frajer na dachu i będzie strzelał tylko. Tylko będzie strzelał, no. Dostał. Niedużo, ale dostał. No przecież to są jakieś... Dobra, widzowie, <laughs> nie chcę się. Dziękuję wam za oglądanie się, czy wam się spodobał. Łapka i subik. I nara.